Cześć. Mam dla was wiadomość jedną, <clears throat> bo moją toaletę, tą nową, już nie potrzebuję, ale na pamiątkę ze drewienka sobie gdzieś tam zostawili moi rodzice w garażu, ale dobra, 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 już skończmy z tym tematem halloweenowym. I ostatnio były wybory w Stanach Zjednoczonych, a dzisiaj jest Dzień Niepodległości. No i z tej okazji moja szkoła w Kociolandzie na placu zabaw naszym, gdzie chodziłem 20, 24 godziny w namiocie, może pamiętacie ten challenge, to ja tam byłem na tym placu zabaw, właśnie się odbędzie piknik dzisiaj z okazji Dnia Niepodległości, a piknik organizuje nasza nauczycielka właśnie, bo organizuje po prostu. Dzień dobry. I na początek zaśpiewamy sobie hymn. O, nie spodziewałem się tego, to moja nauczycielka z przedszkola, czy z pierwszej klasy to organizuje. No. No to na początek zaśpiewamy hymn. Jeszcze Polska nie zginęła. No to dobra, już jesteśmy po hymnie. No i teraz zjemy sobie ciasteczko, które jest pomalowane jadalnym sprayem w biało-czerwone barwy. Takie ciasteczko jest. Bardzo dobre ciastko, jest słodkie takie. Przepraszam, tak nosem robię, bo mam katarek ostatnio. Biały smakuje taki słodki, a czerwony taki malinowy. Wolę ten biały, ale czerwony też jest dobry. No dobra, pod spodem jest jeszcze taki czekoladowy, taki karmelowo-czekoladowy. I w taką osłonkę no, turkusową w białe paski. No, jeśli się Wam podobało, stawcie łapkę w górę i subskrypcję i pa pa!